W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować naszą serię z tym, że nasze ciała będą zmieniały kolory poprzez jedzenie zakazanych produktów z internetu. Zobaczcie sami. Mam teraz zwykłą... Dobra, nie jest do końca zwykła moja dłoń, jest nadal czerwona.
One nie są zwykłe do końca.
Patrzcie, nie, no nie odmyliśmy się po poprzednim odcinku jeszcze, a dzisiaj zamienimy się we wszystkie kolory, jakie istnieją.
No.
Przejdźmy do pierwszej rundy. W pierwszej rundzie mamy bardzo ciekawe zagraniczne produkty. Ja mam boksa z U S A, Oskar ma...
Chipsy.
Ale to nie są zwykłe chipsy. Nigdy nie widziałem takich chipsów. To są lejsy chińskie.
Nie mogę tego rozczytać w ogóle.
A Wiktor ma w ogóle coś porąbanego.
To jest ten, jak on się nazywa? Świworód? Nie. Unicorn. O, nosorożec.
Nosorożec.
On jest żelkiem i teraz patrzcie na to.
Uuu.
Kurde.
Czekaj, otworzę to pudełko.
O kurde.
Wiktor!
<laughs>
Co jest?
Zasada jest taka, musimy zjeść jak najwięcej rzeczy, żeby stać się jak najbardziej kolorowi, bo wtedy zwycięzca może rozwalić tą piniatę, która waży kilka kilo i ma w sobie masę zagranicznych słodyczy.
Nice.
Ej, ja nie wiem, czy chcę to jeść. Powąchaj, to pachnie plastikiem.
U.
O!
Daj, trzy, cztery.
A!
O! Słyszałem?
Zobaczmy, co jest w U S A Box. Ej, rozwaliłeś nercy, Wiktor!
O nie, nie!
Ej, różowo-fioletowe, dobra.
To nie byłem ja!
Zobaczmy, jaki to będzie efekt. Uwaga. Mm. Za dużo! Co się dzieje? Chłopaki, za dużo mleczów zjadłem! I co? Coś się stało?
Coś się stało, stary.
Paskudny jest ten żelek.
Ej! O, ej, Wiktor, jesteś trochę przemalowany.
Czemu masz brwi różowe?
Brwi?
Ej, oboje macie! Ty, ty masz ślady wojenne
A ja co mam?
Ej, ej, czekajcie, ja coś tutaj jeszcze czuję.
jakieś.
Mam jakieś podkrążone oczy?
Tak?
Delikatnie.
O kurde, dobra. To jemy jeszcze dwie rzeczy i zobaczymy, jakie kolory teraz nam to da.
Miłosz, ja zjem teraz niebieską część z tego Das Ferda.
Ej, te chipsy są mega dobre ogólnie. Zobaczcie, jak mają mega ciekawy kształt.
Ej, i masz żółtą twarz.
Ej, Oskar, co jest? Oskar!
Co, co mam, co mam?
Dzieło sztuki ci wyrosło na plecach.
I buźka uśmiechnięta.
Co to jest?
A partnerem dzisiejszego odcinka jest Opera G X, która zrobiła właśnie swoją własną grę w Robloxie, Hell's Obby. Ale zacznijmy od samego początku. Do tej pory moja przeglądarka wyglądała tak, a teraz wygląda tak. I dlaczego właściwie tak jest? A to dlatego, że Opera G X to jest jedyna przeglądarka dla prawdziwych gamerów, z tego powodu, że można ją bardzo fajnie kustomizować, a przede wszystkim jest ona naprawdę ciekawa. Mamy tutaj całą zakładkę Mods, która pozwala nam właśnie kustomizować naszą przeglądarkę. Możemy wgrać jakie chcemy overlaye, czyli takie jakby tapety. Ja sobie osobiście wgrywam najnowszego moda, który wygląda dokładnie tak. Zobaczcie. I on dodaje nam customowe pisanie klawiaturą. Słyszycie to? Customowe dźwięki. Nie sposób także nie wspomnieć o A R I, czyli wbudowanym asystencie A I, który od samego początku jest w naszej przeglądarce. Możecie zapytać go, o co chcecie i nasz asystent A I jest nam gotowy zawsze pomóc, czy to w pracy, czy też w nauce. A przejście z innej przeglądarki na Operę jest naprawdę proste, ponieważ możecie sobie zaimportować wszystko. Historię przeglądania, zakładki, hasła, czy też nawet ciasteczka. A teraz to, na co chyba wszyscy czekamy, Czyli nagroda. Ponieważ w epickiej grze Hell's Obby w Robloxie, w której możemy skakać po torze przeszkód, strzelać, walczyć wręcz czy zastawiać pułapki, dostajemy pieniądze, które możemy wymieniać na skiny oraz bronie. A jeżeli chodzi o Robuxy, no to aby je wygrać, to musicie wejść w media społecznościowe gry. Tam są całe zasady konkursu. Tak więc nie czekaj i pobierz Operę G X już dzisiaj. Link jest oczywiście w opisie. A teraz wracamy do filmu!
Tego już.
Zobaczcie, ogólnie w U S A Boxie mamy doktora Peppera nowego, jakieś Pringlesy, czekolada Hershey's, która jest obrzydliwa, Reese's, które są dobre, Sour Patch Kids, takie coś, jakiś lizak. Ale to, co chcę spróbować, to są przekąski o smaku pizzy, Oreo w postaci sticka i typowy zestaw śniadaniowy amerykański, jakiś zestaw dziwnych tabletek słodkich.
Wow! Oj.
Dobra, zacznijmy od Oreo.
Co tak patrzysz?
Ej, Wiktor, czy ty masz? Dopiero zauważyłem.
O!
Ej, to jest żelek Oreo!
Czy masz wąsy?
Tak? Nareszcie mi zaczęły rosnąć. Po trzydziestu pięciu latach.
Ej, chwila, nie zauważyłem, Wiktor, że jesteś zmieniony.
Po trzydziestu pięciu latach zaczęło mi rosnąć zarost.
Ale jaką masz brodę?
Tak?
Ma boy.
Stary.
No obczaj się.
Ej, to jest najdziwniejsza rzecz, jaką jadłem. Chcecie spróbować?
A to, a, a dobre?
No.
W ogóle wygląda jak stara czekolada, stary.
Tylko nie chcę się zamienić, wiesz.
Tutaj są wypchane zawijasy z pizzy z czymś w środku.
Mmm, ej, to jest mega ciekawe.
Mmm. To ma ser w środku normalnie.
Okej. Ej, jedliście Pringles o smaku Ranch Boys?
O, nie mam jak to wygląda.
Bierzcie. Jedna czerwona, jedna biała, jedna niebieska.
Już. Wybierz swoje przeznaczenie.
To jak w Matrixie, ja bym zjadł dwie.
Oj, ale mnie brzuch boli.
Ej, tyle zjadłem tych kolorowych rzeczy naraz i teraz chłopaki, oj, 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 oj!
Ale jest wiśniowe.
O, ej, co jest? Patrzcie! Mam żółte paznokcie, czerwone palce, coś...
Stary, masz niebieskie ucho!
Niebieskie ucho, a!
Ty masz flagę, stary!
Czego?
Flaga Ameryki ci się zrobiła.
Yeah!
Dobra, a od razu w takim razie przejdźmy do kolejnej rundy. I teraz ja mam tutaj kasztany pieczone, a chłopaki mają wielkie rzodkwie.
To jest rzodkiew. To jest rzodkiew?
Zobaczmy, jak smakują te, te kasztany.
Ej, Oskar Wojan na rzodkiewki?
Dawaj.
Ale dziwne to jest, chłopaki. Dawaj, jest są rzodkiew. O, ładnie pachnie.
Ej, to, to pachnie jak kapusta kiszona.
Tak.
Mmm.
Dobra?
Poczekaj.
Mhm.
Jak taki sor sorbet.
Smakuje jak kapusta kiszona.
Wygląda jak ananas, stary.
Serio? To smakuje jak kaszu.
Jak? Dobre? No co ty? To nie jest tak obrzydliwe, przecież wziąłem tak dużego gryza.
Jest, stary, jest.
Kasztany bardzo dziwne są. Bardzo dziwne jedzenie.
Kasztany. Widzowie, jeżeli nie są posolone, smakują dokładnie jak ziemniaki. Takie upieczone.
Bez smaku.
Bez smaku.
Czy ja wiem?
Ale za to kolorystycznie to, to wygrywa.
Mhm.
Kolorystycznie
No.
Kolorystycznie jest zarąbisty, ale w smaku smakuje jak słodka kapusta po prostu kiszona.
Chłopaki, ogólnie czujecie, że się już zmieniacie gdzieś? Nie, czekajcie, gdzie my? Bo już powinniśmy mieć te rzeczy, ej.
ja nic nie mam.
No, ale chyba wszyscy to czujemy, co nie, chłopaki? Uuu, i co?
Czujecie?
Chyba coś na ręce mam, tak mi się zdaje.
Nie, stary, na twarzy masz, oczy ci urosły.
Co? A ty, ej, ty już prawie całą twarz masz e, kolorową.
Masz taką różową bulwę.
No.
Co jest?
A Wiktor?
Ja coś mam?
Stary, masz złoty nos.
Nie. A, no, nohal.
Zawsze miałem nos do interesów.
Faktycznie, patrz.
Ale z soku wyleciało.
Sorry, Miłosz, sorry, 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 oj, oj! I kolejna runda, ej, ja mam
Oj.
bardzo drogie e, słodycze, bo, bo to są lody, które są tak zamrożone, że aż nie są zimne.
Co?
No, liofilizowane lody to są.
Jakie?
Liofilizowane.
Stary, mów po polsku, jesteśmy...
Stary, nie słuchałem cię, nie słuchałem cię, co mówisz, bo dostałem popcorn w białej czekoladzie.
O, to jest bardzo dobre, ja to lubię.
Widzowie, widzowie, tutaj zobaczcie, co się dzieje. Prrr.
Uuu, ale dziwnie wygląda w sumie.
Ej.
Stary.
Patrzcie!
Co to jest?
Cegła.
Brykiet.
Tak, to jest węgiel.
Dobre?
Mm.
No to są lody.
<laughs> Się skrzywiłeś. Dobra, to są lody.
No ale bo dziwne, że nie są zimne i mokre. Bo to są lody tak zamrożone, że woda z nich wyparowała i stały się tym, nie?
Ej, dobre.
Pumeksem do pięt, zaraz idę sobie zetrzeć.
Smakuje trochę jak bezy, ale czuć loda w tym.
No.
Ej, dobra, ja mam czarną wodę. Słyszeliście kiedyś o czarnej wodzie?
Ej, spróbujcie koniecznie tego, naprawdę dobre.
Dobra, ja próbuję.
Ja też spróbuję.
O kurde! Ona nie ma w ogóle smaku, stary.
No to jest woda. To jest zwykła woda.
Właśnie.
A jeżeli wlejemy tą wodę do lodów, to ona
To po co jest czarna?
Nie, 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 nie rób tego.
naprawi lody? Ale ona naprawi lody!
Nie rób tego. O, to kosztowało z sześćdziesiąt złotych. Nie rozwalamy tego.
Szkoda lodów, stary. Ale zobacz, jaka dobra woda.
A to jest woda z węglem po prostu, ona jest taka na przeczyszczenie?
Nie, to jest normalna woda. Co się dzieje?
Ogólnie? Serio, ona nie ma smaku, wręcz jest niedobra.
No jak niedobra?
Nie, serio jest nie... Ona...
Nie no, zwykła woda. Nie ma, zupełnie niczym się nie różni.
A próbowałeś tego popcornu już?
No.
Widzowie, ze wszystkiego, co jest na tym odcinku, to polecam najbardziej. Nie wiem, co będzie, na pewno to jest najlepsze.
Mm. O, Oskar, jesteś, nice.
Ale mnie pogoniło, chłopaki.
I co? A coś się zmieniło w tobie?
No widzisz?
Czekaj.
Nie.
A, czerwo... czarna kolejna warstwa ci dos- doszła na
Czarny.
Już?
mordę. No.
Oskar, z czarną warstwą pod oczami lepiej widzisz. Tak robią piłkarze, nie?
Ej, a wy, a wy macie, ty masz stary białe oko, a ty masz całą czarną twarz praktycznie.
Stary. Stary, ty... No.
A, ja mam barwy... No, barwy bojowe mam teraz. Zobaczcie, kolejna runda liofilizowanych produktów. On ma karmelowe, ja mam e, truskawkowe, a Wiktor to są algi akurat teraz.
Lody karmelowe, stary.
Najfajniejsze.
Dobra, więc zobaczmy, czy to będzie tak dobre jak lody. O kurde, patrzcie.
Ej, twoje lepiej wyglądają.
Mmm.
Uuu, stary, co to jest?
Ale zaśmierdziało trochę, nie? Próba testu.
Ale to jest mega. Boga.
Chłopaki, to są żelki liofilizowane.
Co?
Bo one wtedy takie się robią. No to są żelki. To są żelki serduszka, że w tutaj mają te, ten biały taki jakby jogurt, a tutaj jest żelek.
A!
To się wkłada do bardzo zimnej temperatury i rośnie, taki się robi duże.
Tak, widziałem, widziałem to.
Co tam, Wiktor?
I, mi bardzo smakują algi.
Co, średnie są? Poka.
Mmm.
Nie, bo one jak w małej ilości są spoko, ale takie nie.
Nie, w takiej są dobre.
Czujecie coś po algach i po tych waszych rzeczach?
Nie, ja myślę, że to nie zmienia koloru.
Ja się... Bo...
Ale coś czuję, że teraz pora zdjąć bluzę, widzowie. Oh.
Ała!
Co jest?
Nie wiem!
Ogólnie ja się, kurde, mogłem w ogóle nie myć, nie? Jakbym wiedział, że znowu będę cały...
Znowu! Znowu!
Stary.
No ty to jesteś w ogóle, Wiktor, jakbyś... No jakbyś przeżył pożar ogólnie, nie?
Miłość, bo ogólnie jadłem czarne algi i to bardzo źle wpłynęło.
W popiole. A one były zielone, a chwila, faktycznie mają taki sam kolor skóry jak ty.
Zobaczcie.
To, czyli to jest taki ciemny zielony bardzo, się okazuje.
No.
O kurde, w połączeniu z białym.
A jak to wygląda? Bo ja nie wiem.
Jak stary, oglądałeś, oglądałeś Władcę Pierścieni?
Jak, jak bardzo... No pewnie.
I tam był taki ur Uruk-hai, no.
O, wyglądasz jak Urkhaj.
Naprawdę? Tak.
Dobra, dawajcie, przejdźmy do kolejnej rundy! Ja w tej rundzie mam kolorowe shrimpy prażone.
Zipek, co ci zrobili?
Mm.
Ja mam lasy yy, kurczakowe.
A ja mam jaką, jakiś krem z marshmallow?
O nie.
Strawberry, truskaweczka!
Co jest? Wiesz, jakie to jest słodkie?
O nie, stary.
Ale zazdro.
O, tym sobie nabierz, pa.
Ej, poczekaj. Właśnie chciałem z chipsem.
Poka.
Ale jest ciężko otworzyć.
Co jest?
Miłość. Nie da się ich otworzyć w ogóle. Stary, nie mamy siły tego...
Poka.
Ta... Dawaj, ty spróbuj. Nie, ono jest...
Co jest?
Ono jest...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, połóż to. Ja w to skoczę. Jeszcze raz.
Co jest? Dajcie mi spróbować, daj.
O!
O!
I nie ma chipsów w środku! Patrzcie! Nic tu nie ma!
Ale jak to smakuje chociaż po prostu? Jak zupa.
No, jak zupka chińska.
Jak zupka chińska? Nice.
Dobra, czyli ja żółte i różowe rzeczy jem. Ogólnie bardzo to polecam, nie wiedziałem, że są do kupienia, że samemu robić w chacie. To się robi z czegoś takiego. I powstają takie pianki, porąbane.
Paznokci.
No, w każdym razie widzowie, jak chcecie sobie kupić coś takiego, to tak to wygląda. No, ale nie wiem, gdzie to kupić ogólnie. O, Wiktor! Ty się w trakcie przemieniłeś, co jest?
Co, co tym razem? W co? W co? W co?
Stary, coraz więcej masz plam.
Krost?
Mm,
Tak.
No.
takich jakby.
A, kurde.
A, o, Oskar ten, szyja, ja, o, ręka.
Czy na pewno?
Co jest? Ej, dobra.
Nie jedz tego.
Nie chcę mi się teraz zdejmować koszulki, ale zobaczcie. Cały zacząłem być różowy.
Kolejna runda. Co mamy? Co macie?
O, ej, ty masz coś dobrego.
Picie mentosowe.
Ja mam picie Pepsi Pomelo Bambus.
Ja mam Blue Raspberry Soda, ale jest podobno jakaś mega kwaśna, także panowie, wjeżdżamy w to, Miłosz!
Ciekawe, czy będzie kwaśne. Wjeżdżamy.
Nie, nie. O nie, o nie.
Ej, o, co jest?
O,
Jaka fontanna?
A.
Moje nie gazuje, moje tak nie zrobi, stary.
ale dobre!
Mm.
Miłosz! O, chłopaki! Ej, widzowie, top smak na świecie. Stary, ale nie wylewaj za dużo. Pyszne!
Pyszne!
Oka.
Niezłe, no.
Jest idealne!
I to jest fajny miąższ, stary. To.
<laughs> Co jest k***a? Prawie się zżygałem. Ale ogólnie to nie chodzi, że jest niedobre to picie mentosowe, tylko się nie spodziewałem.
Co ciekawe, przez dwa ostatnie odcinki spróbowałem więcej niż w całym swoim życiu różnych rzeczy, więc...
No. Co? Ej, zarąbiście. To co, chłopaki, teraz musimy się skupić i zmienić kolory. O...
No.
I co? Zmieniliśmy się? Tak, ja widzę.
Oh yeah!
Ej, i to jak?
Oh yeah! Back to the game, baby!
Nice. A znowu niebieski jeszcze robisz?
Yeah.
Nie, no Wiktor, ostatnio już byłeś niebieski. Okej, ty obydwie dłonie. Dobra, no to czas na kolejną rundę. Teraz ja mam szarpaną kałamarnicę. Bardzo dziwne, jak flaki wygląda trochę. Wy co macie?
Stary, mam fasolki z wszystkich smaków, ale z hot chipa, stary.
Ej, nie jest takie złe. Nie jest to.
O fu!
Dobra. To śmierdzi jak...
Oj, sorry.
O fu!
Zobaczmy, chłopaki żygają od zapachu.
Widzowie, to śmierdzi jak bardzo długo niesprzątana kuweta kota.
Pora spróbować.
Nie rzucaj jedzeniem, stary.
Tak.
Niezłe.
Ja mam żelki, widzowie, zielone.
Dobra.
O! Ostatnio jadłem takie niebieskie. I byłem cały niebieski.
Ej, ale dobra, nie jestem w stanie tego więcej jeść, wiecie? Chce ktoś spróbować?
Nie.
Ej, mam pytanie. Jeżeli są zielone żelki, to jaki byście obstawiali, że mają smak?
No, jabłko.
Dokładnie.
No.
Albo limonka.
A jakie mają?
No.
Te mają arbuz.
O, nice. Ale nie, nie chcę się farbować bardziej, wiesz?
Nie.
Easy na razie, ogólnie. Lekko spicy.
Ale ile one kolorów mają, stary?
Ale lekko spicy tylko?
Lekko.
Eee, no to lipa. Ej, to tak śmierdzi.
O, ale śmie...
Dobra, Miłosz, dawaj lecimy kolejną rundę.
Miło, żyjesz?
Właśnie, co ty zasypiasz?
Przepraszam, chłopaki.
Ej, ogólnie...
Masz coraz więcej plam.
Gdzie? Czekaj, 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 czekaj.
Damn!
Kurde.
Ja już cały w tym jestem, chłopaki.
Damn!
Nie no! Co to ma być? Co to ma być? Przejdźmy do kolejnej rundy, widzowie. W kolejnej rundzie mamy smoczy owoc.
Prime o smaku Barcelony.
Oraz czupa chupsy o smaku popcornu lub na odwrót.
W takim razie zobaczmy, jak wygląda ten smoczy owoc. Czy jest różowy? Jest... O kurde!
Uuu, elegancko.
Ej, to... Ogólnie to jest domyślny smak energetyków, nie? Patrzcie, i to normalnie się tak otwiera i...
Wow.
Dobra, Ernest, nie przynudzaj, wszyscy chcą zobaczyć
A!
Co, niedobre?
popcorn chupa chups.
Nie, jak ogórek.
Mi się dzisiaj sam popcorn trafia, już wam recenzuję go.
Eee.
Co jest?
Stary, zepsułeś mi smoczy owoc.
Sorry. Dobra, smoczy owoc nie jest zbyt dobry.
Zjedz sobie tego może lepiej.
Co, co to jest? Nie przynudzaj, stul dziób w tabletkach?
Trzymaj.
W tabletkach.
Trzymaj, dam ci dwie, stary. A trzy dla Wiktora dam.
Ej. Mmm. Ej.
Ej.
To są M M M-sy.
Ej, no, bez beki.
Ty, a ty masz popite jeszcze, Oskar. Jak smakuje...
Dobra, zawsze byłem mega ciekawy.
Jak smakuje Leo Messi?
Dokładnie. Jeśli Lewandowski tak pachnie.
Poka.
Lewy!
Au!
Ja nie chcę.
Spróbuj, stary.
Okej.
Barcelona płynie.
Ej, to jest niedobre. Bardzo miałem duże nadzie- nadzieje co do tego produktu.
Ej, to jest nice.
Tak wygląda.
A jak smakuje? Opisz go dla widzów.
Jak ogórek, nie?
Jak ogórek trochę pokropiony jakąś, jakimś passion fruitem, nie?
A to? Twoje jak?
No, no. Bardzo niedobre. Ej, mam trochę różowego palca teraz.
Mm.
A mnie strasznie swędzi.
A ja... Ej!
Co?
Wow! Stałem się smoczym owocem cały!
Stary, ja mam barwy Barcelony!
Lewandowskiego!
Co jest?
Lewandowskiego! A ja mi się nic nie zmieniło.
Chłopaki, co tutaj się dzieje ogólnie? Czemu to przemalowuję? Pora na ostatnią rundę, po której dowiemy się, kto najbardziej został zafarbowany i będzie rozwalał piniatę i co jest w środku tej piniaty. W takim razie co, otwieramy? Ja mam wielką monetę.
Rzuć monetą.
Dobra. Jeżeli wypadnie Wiktoria, to like, a jeżeli wypadnie half penny, to subskrypcja.
A jeżeli spadnie na rant, to Oskar dostaje plaskacza w mordę.
Uwaga. Dobra, dobra. Lajka zostawiacie, no.
Widzowie, ja mam lejsy, ale są najbardziej amerykańskie, jakie mogą być, bo mają masę plastiku, a ich tam nie jest wcale dużo. Są o smaku barbecue, czyli najgorszym jaki jest.
Poczekaj, przepraszam, jeśli Wiktor...
Jak najgorszym, najlepszym. Mm.
Stary, to wygląda jak Domestos ogólnie.
Mhm, o fu.
To jest Domestos?
Jak fu? Nie wierzę, że to jest niedobre, Wiktor.
No barbecue.
Barbecue to jest najlepszy smak chipsu.
Nie ma ludzi na świecie, którzy jedzą barbecue.
Czajcie to. Wielki arbuz!
Ale masz, Oskar, żela wielkiego.
Ja nim nie rzucam, stary.
Mmm, najlepszy smak, jaki jadłem chipsu. Jak szukacie dobrych widzowie?
Dobra, pachnie zarąbiście ogólnie arbuzem, no.
Tak? Jak pizza. Kawałek pizzy.
Mhm.
Fajnie.
O, ale ja bym to w kiblu postawił jako odświeżacz, bo tak pachnie, no.
Ej, mega.
Wiktor, czyli czekaj, ty nie lubisz arbuza, nie lubisz barbecue, nie lubisz mleka, nie lubisz jajek, nie lubisz popcornu słodkiego.
Nie lubisz ar...
Co ty lubisz, stary? Już pięć rzeczy jest.
Popcorn lubi, ale nie jem czekolady.
Ej, nie lubisz arbuza?
A, nie jesz czekolady, stary? Co ty jesz? Człowieku, czym ty się żywisz?
No stary, o tym.
Widzowie, karmię się...
Tylko, o, obrzydliwe, tylko mi wmówisz, że wszystko co ja jem to jest obrzydliwe. Cały Wiktor.
Widzowie, karmię się waszymi lajkami i subskrypcjami.
Dobra?
Mhm.
Serio?
Mhm. To jak ten arbuzowy żelek.
Ale one są takie wielkie, stary.
No.
A.
A pokaż, ile masz tych jeszcze lejsów.
Dużo, ja jem teraz tabletki, stary.
<laughs> No, dobra. Ej, Oskar, patrz!
Zmieniam się w arbuza!
O nie, nie jedz go więcej! Chyba że chcesz być arbuzem. Mm.
Ładnie?
Pycha, no.
Wiktor, co ci się stało na ręku?
Patrz, jest chips, jest chips, jest chips, jest chips,
O, chipsy ci wyrosły.
Co?
jest chips, jest chips.
A ja zjadłem kawałek arbuza Oskara i mam takie, zjadłem czekoladę i mam to.
I czyściłeś kanalizę, stary, ewidentnie.
Tak, głęboki kibel.
No, ale w sumie te różowe są spoko.
Ej, czyli kto z was jest naj...
To Nutella!
<laughs> Tak.
Kto z was jest najbardziej pomalowany w tej chwili?
Triceps.
No, ewidentnie, stary.
Ja, no ja. Mnie całego pomalowało. Oni to ledwo tutaj im na... No no.
Stary!
Ej, chwila.
Ja mam barwy Barcelony tutaj.
Co? Co? Ale co, to nie zmienia faktu, że i tak jestem trochę bardziej chyba jednak pomalowany, więc teraz pora rozwalić piniatę.
Nie no. No.
Co to jest?
Odsuń się, Oskar, odsuń się, Oskar.
Dobra.
Ta piniata, poczekaj, jest dokładnie, teraz znajduje się półtora metra od ciebie na wysokości twojej twarzy. O, było bardzo blisko, trochę wyżej, trochę wyżej.
Wow!
Yy, bardziej w lewo, bardziej w lewo.
O! I co, udało się?
Tak!
Tak, zarobiście, stary.
Co się stało? O, o, ej, dobra. Poprawcie to proszę, chłopaki.
Dobra. Ej, bez...
I co, udało się? Co? Rozwaliłem statyw, sorry. O! No co jest? Co jest? Słuchaj! A, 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 a się w łeb walnąłem, chłopaki, tym statywem. O kur...
Ale łakoci.
O! Jakie fajne rzeczy tu są! Dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, to na tyle, na razie.